Witajcie, jestem bardzo podekscytowana, bo przed chwilą do mnie przyjechała taka mała paczuszka z LPS-em od The Julie LPS. I jestem bardzo podekscytowana. Ogólnie to miałam ją otworzyć później, ale że <laughs> jestem niecierpliwa trochę, to otworzymy ją teraz. <laughs> Przepraszam za moje dziwne zachowanie, ale wiecie. Głupota wzięła górę. Okej, z drugiej strony są wszystkie takie dane, więc nie będę odwracać paczki małej. Ja wiem, jaki to jest LPS, tak, to jest ten piękny short hair. Więc jakby ktoś chciał wiedzieć, nie ma tutaj nic. Ale tak, bardzo mi się podoba ten short hair. Uch. Czekajcie, bo mam teraz zawiechę mózgu, serio, bo bardzo mi się podoba ten pet shop. Ja na niego o panie. Polowałam. I to troszkę długo, ale nie mogłam znaleźć w przyzwoitej cenie. Widzę, że tutaj również dołączyłaś, Julie, naszyjnik. Za co bardzo Ci dziękuję, bo nie mam zbyt dużo. I mały rysunek tego to pet shopa i malutki liścik. A w tym małym liście jest napisane, że dziękuję za zakup paszczura. Mam nadzieję, że jest w dobrych łapkach i będzie godnie Ci służyć. Owszem, będzie. I bardzo również dziękuję Ci za ten piękny rysunek. <clears throat> I ja na tego pet shopa polowałam już 2 lata i nigdzie nie mogę znaleźć go w przyzwoitej cenie. No znowu! Ale że już mi się włącza głupawka, bo jestem tak podekscytowana. To się z wami żegnam. Do następnego filmu. Pa! Jeszcze raz dzięki, Julie.